Sponsorem programu jest Orlen.
Rozmawiałam z chłopakami też między innymi o pieniądzach w siatkówce i ci czołowi siatkarze naszej reprezentacji grający w czołowych też polskich klubach mogą spokojnie o sobie powiedzieć, że są milionerami, że ta liczba zer na koncie się zgadza. Czy ty też możesz to o sobie powiedzieć?
Myślę, że jeszcze nie. Myślę, że jeszcze nie. Ja nie mogę powiedzieć, że jestem biedną osobą, nie mam pieniędzy, bo są dobre pieniądze, naprawdę. No, zresztą granie w Fenerbahce to już wiadomo. Kontrakt jest podpisany, naprawdę bardzo fajny. Ale jeszcze nie. Jeszcze nie mogę powiedzieć, że jest tam tych kilka zer na koncie. Zresztą mam 3 konta, więc <laughs> na włoskim są jedne pieniądze.
To może jak sumujesz, to wtedy.
Może jak się sumuje, to będzie tam kilka zer. Tak, to na pewno. Ale nie, zresztą też ja nie lubię rozmawiać o pieniądzach, bo to jest zawsze temat, można powiedzieć, ciągnący się cienką linią i każdy będzie oceniał to troszkę inaczej. Nie narzekam. Myślę, że naprawdę jak na, można powiedzieć, kobiecą siatkówkę jest okej.
A jesteś w stanie już w jakiś sposób zainwestować, zabezpieczyć się na przyszłość?
Tak, ja już mam jedno mieszkanie kupione w Łodzi i chcę iść właśnie w mieszkania, w inwestycje. Mieszkania, działki, teraz planuję kupić drugie mieszkanie. No, jak pieniądze są na koncie, to nie jest dobrze, tak? Lepiej inwestować. Postawiłam sobie na swojej działce taki domek letniskowy w tym roku. Więc tak, kręci się to wszystko powoli, powoli. Zaczynam inwestować i zresztą tak sobie postanowiłam, że jak będzie zdrowie, to z każdym sezonem chciałabym kupić jedno mieszkanie gdzieś.
Sponsorem programu był Orlen.